Drodzy wierni, o górze Karmel mówi nam już Pismo Święte w Starym Testamencie i związana jest z nią nieodzownie postać proroka Eliasza, który żył dziewięć wieków przed Chrystusem, pochodził z kapłańskiego rodu Aarona i umiłował szczególnie życie w samotności, pędził życie surowe, niewinne, jakbyśmy dzisiaj mogli to nazwać. Właśnie był takim pustelnikiem, ascetą. Pozwolił mu Pan Bóg też w tych najtrudniejszych chwilach, kiedy odstępstwo od jedynego prawdziwego Boga, co być może pamiętamy z lektury Starego Testamentu, zbyt często powtarzane przez Żydów, żeby przekonać ich cudami, że Stwórca Wszechświata ich ze swojej ojcowskiej ręki nie wypuszcza. I dlatego to Eliasz posiadał tak wielką siłę moralną, że gdy chodziło o chwałę Bożą, to gardził też swoim życiem, życiem, wystawiał się na największe niebezpieczeństwa wobec tego. Strofował i karcił też z wielką gorliwością niesprawiedliwych i bezbożnych królów Izraela, wyrzucał im w oczy występki, ich zbrodnie i jak też dobrze wiemy, to nie ma chyba tak naprawdę w historii ludów takiego narodu, który by tyle dobrodziejstw od Pana Boga otrzymał, co naród żydowski. I nie ma też w historii ludów takiego narodu, który by tyle niewdzięczności Panu Bogu okazał, co właśnie Żydzi. I to właśnie wobec tego prorok Eliasz starał się to miłosierdzie Boże im wybłagać i ich odwodzić od oddawania czci bałwanom, a czci dla prawdziwego Boga. To właśnie odstępstwo, to świętokradztwo, to zapomnienie o Bożym dobrodziejstwie i ta łatwość zmieniania wiary, wiary w Boga jedynego, na wiarę zmysłową, wiarę fałszywą i wiarę niedorzeczną, najmocniej Eliasza bolały i ponaglały go do używania karzącej rózgi. To było coś, z czym rzeczywiście on się przejmował. Zanosił długo do Pana Boga prośby o miłosierdzie nad tymi prawdziwymi biedakami, Nad biedakami, którzy odstąpili od wiary, nad swoimi zbłąkanymi rodakami, prosząc o ich oświecenie, i swoją modlitwą wstrzymał deszcz, co sprowadziło nieurodzaj i głód, który też ich opamiętaniu miał służyć. I ta ciężka klęska trwała trzy lata, szerzyła się ogromna nędza i lud zgłodniały i zrozpaczony uznał ów gniew Boży za to ich odszczepieństwo i błagał Eliasza o miłosierdzie, o to, aby się u Pana Boga wstawił za nimi. I ów święty prorok udał się do swojej samotni na górze Karmel. Tam ukląkł, ukrył twarz swoją w dłoniach i rozkazał swojemu słudze spojrzeć na morze. Do momentu, aż ujrzy chmurę na niebie. Sługa spełnił rozkaz, ale niczego nie zobaczył poza czystym niebem. Eliasz polecił mu spojrzeć, uczynić tak siedem razy. I za siódmym razem ukazała się jego oczom mała chmurka na niebie, podobna do ludzkiej stopy. I w tej chmurze widział on nie tylko ten zwiastun upragnionego deszczu, ale Eliasz obdarzony boskim widzeniem, tak jak to głosi nam tradycja, chociaż miał oczy ukryte w dłoniach, to ujrzał w tej chmurce cudowną postać Najświętszej Maryi Panny, która dopiero po dziewięciu wiekach miała przyjść na świat bez zmazy poczęta, aby żyć na nim niepokalanie i wydać za sprawą Ducha Świętego naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dalej uczniowie proroka Eliasza naśladowali ten ściśle dany im przykład przez tego Bożego męża. Również i za czasów Nowego Testamentu, niemal od samego początku, na górze Karmel żyli pustelnicy. Dopiero za czasów mahometańskich wskutek prześladowań musieli się przenieść do Europy. Czy jednak, patrząc na to wszystko, postać proroka Eliasza i jego tej niestrudzonej postawy wierności w obliczu odszczepieństwa nie jest, drodzy wierni, tak bardzo aktualna również i dla nas, żyjących w czasach tej powszechnej apostazji, tego pogaństwa, które widzimy wokół nas, któremu, któremu i my często ulegamy. I to chyba też nie przypadek, że to właśnie święto Najświętszej Marii Panny z Góry Karmel, czyli szesnastego lipca, przypada też i haniebna rocznica wydania przez papieża Franciszka dokumentu Traditionis Custodes, czyli właśnie ataku na y, Należne oddawanie czci Panu Bogu. No więc i widzimy, że dochodzi tutaj do sytuacji absurdalnej, że w pięknych, wielkich kościołach, które były budowane i konsekrowane dla chwały Bożej, już się tego w sposób należyty nie czyni, a niejednokrotnie dochodzi tam do aktów profanacji. Natomiast kult katolicki jest zepchnięty na margines i chociaż my ze wszystkich sił staramy się o to, aby cześć Panu Bogu w sposób godny oddawać, a przynajmniej powinniśmy się starać i wielu z nas, co trzeba przyznać, to czyni i trzeba to chwalić, to jednak jest to, jak wiemy, zupełnym zaprzeczeniem logiki, że te kościoły są w rękach modernistów i robią sobie tam co chcą, natomiast kult prawdziwie katolicki musi niemalże żebrać o kawałek miejsca. Jednak ta dzisiejsza uroczystość ma nam także przypomnieć, przede wszystkim przypomnieć, że jesteśmy pod tym przemożnym płaszczem Najświętszej Maryi Panny, a pod jej opieką możemy być w pełni przekonani, że nam nic nie grozi. I tak jak byli tacy święci mężowie, jak prorok Eliasz, jak w czasach herezji ariańskiej był święty Atanazy, to i w czasach modernizmu przyszedł taki wielki mąż Boży jak arcybiskup Lefebvre. Ale też i wielu z nas, tak już konkretnie patrząc na ten dzisiejszy dzień, nosi szkaplerz. Niektórzy może go jeszcze przyjmą i zobaczmy, że zazwyczaj, kiedy o szkaplerzu myślimy, to przychodzą nam w pierwszej kolejności te przywileje z nim, z nim związane, ale ponieważ ta przynależność do szkaplerza to jest również korzysta, korzystanie z dóbr zakonu karmelitańskiego, to są też pewne zobowiązania, o których musimy pamiętać i, i oczywiście nie to, żeby szukać tylko jak najprostszych rozwiązań w wypełnianiu tych zobowiązań, ale żeby starać się je jak najgorliwiej i szczerzej, i szczerze czynić. Jak wiemy, dewizą zakonu karmelitańskiego są te słowa nam znane, chociażby z jednej z naszych chorągwi: żarliwością rozpaliłem się o chwałę Boga zastępów. A więc naszą największą troską ma być to, aby Panu Bogu była cześć oddawana przez nas samych i przez innych. A więc Przede wszystkim swoim życiem mamy Panu Bogu oddawać chwałę, walcząc z grzechem, znosząc swoje trudy, swoje przykrości z cierpliwością, będąc coraz lepszym dla innych, pochylając się nad ludzką biedą, przede wszystkim tą biedą duchową, nie działając z jakąś złośliwością, ale ze szczerą miłością. I pomyślmy tylko przy okazji tego, jak nad y, tą biedą, nad tym odstępstwem Żydów ubolewał prorok Eliasz, jak ubolewał nad odstępstwem od wiary swojego narodu, jak chociażby święta Teresa od Jezusa, wielka córka Karmelu, jak szczerze ubolewała nad tym, że wiele dusz odpadło od wiary katolickiej, przyjmując herezję luterańską. Ich naprawdę bolało to, że tak się dzieje, że Panu Bogu nie jest oddawana należna mu chwała i ze wszystkich sił pragnęli temu zadośćuczynić. A więc Najświętsza Maria Panna z Góry Karmel jest dla nas górą, na której możemy się chronić przed tymi nizinami naszych grzechów, naszych przyzwyczajeń, tego wszystkiego, co od Pana Boga nas oddala, a tak bardzo do świata ciągnie. Ale ta góra wzbija się do samego nieba. Pokazuje nam dokładnie kierunek tego wszystkiego, co mamy robić. Biegnie tylko do Boga. Tak i my mamy od Najświętszej Maryi Panny uczyć się tego, by Pana Boga uwielbiać. Mamy na wzór wszystkich synów i córek zakonu karmelitańskiego, szczególnie tych wielkich, których chociażby tutaj mamy obrazy świętego Jana od Krzyża, świętej Teresy. Mamy, jak i oni, zapłonąć gorliwością o chwałę Bożą. I o to dziś szczególnie naszą patronkę prosimy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.